Wow.
Co widzisz?
Nie ma domów, szeroka ulica. To na pewno jakaś dzielnica handlowa.
Tak, dziękuję za wyjaśnienie, Nathan. Powiedz, co widzisz?
Chcesz, żebym to powiedział?
Bardzo tego chcę.
Dobra. Libertalię.
Libertalię! Legendarną i zaginioną piracką utopię, odkrytą po trzystu latach przez Samuela Drake'a. I, I przez jego młodszego, mniej charyzmatycznego brata, który jakoś załapał się na wyprawę.
I...
Wiesz, ja czułem, że coś w życiu osiągniesz.
Ale wiesz, że to nie jest moje pierwsze odkrycie.
Cicho teraz. Podziwiajmy. Od czego zaczynamy?
Może od tamtego budynku?
O, tego z ogromną wieżą strażniczą?
Tak, sprawdźmy, czego tam strzeżono.
Jestem za. To jest... Mowę mi odjęło. Słodki Jezusieńku, Nathan!
Chyba ci jej jednak nie odjęło.